Wypiekane ze starannie dobranych ziaren pszenicy. Ciastka San. Odkryj smak dzielenia się.
Grzybica paznokci?
Jako podolog polecam Pirolam Lakier, numer jeden na grzybicę paznokci.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Halls. Halls. O oddech bliżej.
Fakt o Pyralginie. Pyralgina to lek do pozaszpitalnego leczenia silnego bólu. Pyralgina, numer jeden na silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
I to mac!
Oto Heviran Comfort Max. Najczęściej wybierany lek w zapobieganiu nawrotom opryszczki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Raz, dwa, trzy, cztery.
I jeszcze apteczka. Włożyłam coś na rany i oparzenia.
Mamo, wystarczy Help for Skin cztery, bo działa jak cztery w jednym.
Help for Skin to wyrób medyczny z nowoczesną formułą cztery w jednym. Pośrednio przyspiesza gojenie ran i oparzeń. Pomaga zapobiec infekcji, natychmiast zmniejsza ból i ryzyko powstawania blizn.
Dlatego zawsze zabieramy go ze sobą.
Help for Skin. Poczwórna moc gojenia na rany i oparzenia. Wypróbuj także Help for Skin, brodawki i kurzajki i pozbądź się problemu szybko i skutecznie.
Moim pacjentom jedzenie lodów kojarzy się z bólem, a nie z przyjemnością. Pasta Sensodyne zapewnia moim pacjentom sprawdzoną i długotrwałą ochronę przed nadwrażliwością. Polecam Sensodynę, bo po prostu działa i pozwala znów cieszyć się życiem. Nowość! Wypróbuj Sensodynę Natural White z węglem naturalnego pochodzenia.
Oreo przedstawia Złote Oreo. Sięgaj po złoto z nowym Oreo Golden.
W Media Expert do środy A G D w promocji taniej o V A T. Pralki, zmywarki, lodówki, ekspresy, roboty sprzątające. Taniej o wartość podatku V A T.
Teraz
A ty które Lay's wybierzesz na spotkanie? Zobacz, co się dzieje, kiedy najlepsza paczka wkracza do akcji.